Przed momentem zakończyło się ostatnie, czyli poniedziałkowe spotkanie piątej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy między Stalą Mielec a Piastem Gliwice. Zapraszam teraz do krótkiego podsumowania tego meczu. Poprzednie spotkanie Stali Mielec to porażka w Gdańsku z Lechią dwa do czterech, natomiast Piast Gliwice przegrał na własnym stadionie z Jagiellonią Białystok zero do jednego. I przed tym spotkaniem, jakby tak zagłębić się w składy obu zespołów, można było dostrzec ki- kilka smaczków, bo między innymi yy, grali przeciwko sobie dzisiaj zawodnicy, którzy są braćmi, czyli Mateusz Żyro oraz Michał Żyro, tylko że właśnie Michał grał w Piaście Gliwice, a Mateusz w Stali. Yy, mieliśmy na boisku kilku zawodników poprzednich Piasta Gliwice w barwach Stali Mielec, byli to między innymi Marcin Flis, Mateusz Mak, który dzisiaj popisał się dwoma bramkami, był tam również Mateusz Matras, Paweł Tomczyk, który jeszcze niedawno zdobywał Mistrzostwo Polski z Piastem. Więc jakby tak się zagłębić, tych smaczków było kilka, poza tym Michał Żyro przecież jeszcze niedawno grał w Mielcu i strzelał gole. Poza tym, no przecież Stal Mielec jeszcze do tego spotkania nie wygrała żadnego meczu w tym sezonie w Ekstraklasie, poza tym Piast nie strzelił nawet bramki, więc y, mamy dwie passy przełamane, Piast strzelił dwa, a Stal Mielec wygrała to spotkanie trzy do dwóch. Ale przejdźmy do początku tego spotkania, gdyż nie był to mecz może jakoś wybitnie jakościowy, no w pierwszej połowie oczywiście, bo nie mieliśmy zbyt dobrych zagrań. Poza tym jedna bramka padła po dość kontrowersyjnym rzucie karnym, który sprokurował Mikkel Kirkeskov. Zawodnik Stali Mielec wbiegał w pole karne. Tam on chyba nawet nie był przy piłce, jak tak mi się kojarzy. I wywrócił się w kontakcie z Mikkelem Kirkeskovem. Powtórki pokazywały, że było tam najprawdopodobniej nadepnięcie na stopę zawodnika Stali. Sędzia Jarosław Przybył uznał, że był tam rzut karny, a swoją decyzję podtrzymał nawet po tym, jak obejrzał całą sytuację na warze, więc ta decyzja no, w pewnym sensie się broni, bo chyba było tam lekkie nadepnięcie. Do rzutu karnego podszedł Domański, który wykorzystał ten rzut karny na bramkę. Mieliśmy jeden do zera i była to jedyna praktycznie akcja Stali Mielec w pierwszej połowie. Piast w sytuacji trochę może stwarzał więcej, natomiast nie były to jakieś sytuacje z wielkim takim zębem. Były to dość, no takie od biedy, no. Jak już nie masz jakichś naprawdę ostrych i mocnych sytuacji, no to to te, które stwarzał Piast w pierwszej połowie, można jeszcze podciągnąć pod strzały, chociaż więcej tam było przestrzeliwywania niż konkretnych akcji. I patrząc przez pryzmat Stali Mielec, mogły ich trochę niepokoić te sytuacje, które Piast stwarza, bo zdecydowanie częściej przy piłce byli Gliwiczanie w tej pierwszej połowie. No i druga połowa była dość zaskakująca ze względu na to, że no, odwróciły się te role, bo Piast strzelił szybko dwie bramki, były to minuty czterdziesta dziewiąta Michał Żyro i pięćdziesiąta trzecia Dominik Steczyk. Tak, Dominik Steczyk strzelił bramkę i to nawet nie aż tak łatwej sytuacji. Michał Żyro natomiast strzelił bramkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Jakuba Holubka i był to dość fajny gol. I mówię szybko, cztery minuty później Steczyk strzelił drugiego i asystował mu Michał Żyro. Zresztą była to bardzo ładna akcja po odbiorze w środku pola Patryka Lipskiego. I mieliśmy dwa jeden. Mieliśmy dwa jeden i wydawało się, że Piast po tych, tak jak wcześniej mówiłem, niesamowitych atakach w pierwszej połowie, tą drugą połowę rozpoczął najlepiej jak mógł. I wystarczyło tak naprawdę, żeby to, to prowadzenie przetrzymać chociaż przez dziesięć minut, żeby, żeby przeczekać ten najgorszy moment do stracenia bramki, czyli moment, w którym strzelasz bramkę, bo gol na dwa do dwóch dla Stali Mielec padł dwie minuty później. Tak, było to dwie minuty później, tylko że oczywiście dwie minuty upłynęły na celebracji, na powtórkach, na od-, rozpoczęciu od środka, więc tak naprawdę zaraz po rozpoczęciu Stal wyrównała. Był to gol Mateusza Maka, tak jak wcześniej mówiłem. Zresztą bardzo ładna akcja i Jakub Czerwiński dość łatwo dał się minąć, e, Mateuszowi Makowi i wydaje mi się, że nie było tam spalonego, bo powtórki to pokazywały, chociaż tro-, nie do końca tam wierzę, bo i Prokić, i Mak byli dość blisko siebie i ciężko było ocenić tą sytuację, tak samo jak ciężko było ocenić sytuację przy rzucie karnym. Natomiast już gol w osiemdziesiątej minucie, który przypieczętował zwycięstwo Mielczan, był już, y, jak najbardziej zasłużony, jak najbardziej wypracowany i jak najbardziej czysty. Był to bardzo ładny gol po bardzo składnej akcji i po raz kolejny Mateusz Mak wpisał się na listę strzelców. Mieliśmy trzy do dwóch. Ech, i co by tu powiedzieć? No, Mielec wygrywa pierwszy raz w tym sezonie, jak najbardziej zasłużenie. Zagrał jak na Beniaminka bardzo wyrachowany futbol, bo tak naprawdę nie wiadomo, jak teraz patrzeć na Piasta Gliwice, bo to, co prezentował ten klub w eliminacjach do Ligi Europejskiej, a to, co gra w lidze, to są dwie różne rzeczy, a Piasta dzisiaj tak naprawdę Stal Mielec pokonała wyrachowaniem i spokojem gry, bo mogło być tak naprawdę wyżej. Piast też oczywiście mógł strzelić kilka bramek więcej, ale Yy, ostatecznie to Stal wygrywa trzy dwa i jak najbardziej ten wynik jest zasłużony. Więc jeśli chodzi o kolejkę numer pięć, no to przełamali się Beniaminkowie, bo wcześniej zrobiła to Warta Poznań w Płocku, teraz mamy przełamanie Stali Mielec, poza tym przełamał się Piast Gliwice strzelając bramki. Yy, I musimy też pamiętać, że jeszcze mamy dwa zaległe spotkania Lecha i Legii, yy, Pogoni i Śląska, więc yy, no, nie można też spoglądać na tabelę w tym momencie jako coś ostatecznego. Przejdźmy do zawodników plusów tego spotkania. Jeśli chodzi o Stal Mielec, było tego trochę, na pewno Mateusz Mak, który yy, po tym jak był krytykowany w poprzednich meczach Stali, dzisiaj tak naprawdę zagrał chyba najlepiej na boisku w zespole Mielca. Yy, strzelił dwie bramki. Wyróżniłbym Strączka, bramkarza Stali, który po raz kolejny pokazuje, że pomimo tego, że jest młodzieżowcem, to jest pewnym punktem w bramce Stali Mielec. Wyróżniłbym Tomczyka, który wszedł na zmianę, bardzo dobra zmiana. Wyróżniłbym Andrzeja Prokicia i na pewno cała defensywa, cała linia defensywna zagrała dzisiaj przyzwoicie, pomimo tego, że były tam rotacje, bo mieliśmy zmiany za Żyrę i tak naprawdę zagrała bardzo dobrze i to zwycięstwo Stali się należało. Jeśli chodzi o Piasta Gliwice, wyróżniłbym Michała Żyro, który zdobył bramkę i asystował i widać było, że, że jest głodny gry. Wyróżniłbym Tomasa Huka, który w poprzednich spotkaniach Piasta grał dość słabo, natomiast dzisiaj w wielu sytuacjach był ostoją linii defensywnej, czego nie można powiedzieć chociażby o Jakubie Czerwińskim w tym spotkaniu, o dziwo. Wyróżniłbym również Martina Konczkowskiego, który jest Martinem Konczkowskim, czyli dość solidnym ligowcem i dzisiaj też zagrał bardzo przyzwoicie. I wyróżniłbym w Piaście na zachętę Dominika Steczyka, o dziwo, bo to był dobry, dobry strzał i dobra akcja. I może dzięki tej akcji ten chłopak się przełamie w końcu, bo no nie grał najlepiej w poprzednich meczach, umówmy się szczerze. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Widzimy się przy następnych meczach, nie wiem których. Wy natomiast y, bądźcie zdrowi i czekajmy na następne spotkania. Dziękuję.